Czy dwieście dwanaście powinno zostać jedną z kategorii dostępnych w federacji N P C, czy też lepiej byłoby połączyć wszystkich zawodników i zwiększyć dla nich nagrody pieniężne?
What do you think about the two twelve? Do you think it should be kept? Do you think it should be get rid of, getting rid of, or what do you think should happen with the division?
Of course, I think it should be kept. You know, everyone's making a big deal because, you know, uh, um, Angel won a show and Kamal is placing high in open shows and Clarida won an open show. Um, these are the best of the best in the world. These are, you know, Angel was top two at the Olympia. Oh, and, and then um, uh, Derek went on to be second at the, the Open Olympia, and Hadi won the Open Olympia. And Bonac's been a top guy. These are all former two twelve guys. Um, but those are the elite of the elite. There's another hundred two twelve guys that would have nowhere to compete.
Yeah.
So then here's, the, if they got rid of it, the organization, the I F B B, would lose a shit ton of pro cards because you would win your light heavyweight division, and then what?
hundred percent.
Hmm.
Nothing. You're a hundred ninety-six pound, you're done.
You're done.
Why would I pay four hundred bucks for I for a pro card that I'm not gonna use? You know, even some of the smaller heavyweights would have nowhere to go 'cause they, you know, they're not gonna do anything.
Yeah.
So it's a crazy idea to get rid of the two twelve. It's so competitive. It's so fun to watch. They are by far the best conditioned athletes in every show. Uh, I know, you know, Bumstead's great condition. Um, most of the classic guys are great condition, but the two twelve guys are short with a shit ton of muscle and crazy condition. It is so exciting to watch. Um, it would be stupid even discussing it, getting rid of it. You know, there's a handful of guys that are really good and can go to the open, and the rest couldn't.
Yep. So, yeah.
Jak Jose słusznie zauważył, dla większości zawodników, zwłaszcza tych stosunkowo o mniejszym kośćcu, jak na przykład Shaun Clarida, prawdopodobnie przejście do kategorii Open byłoby całkowitym zakończeniem kariery. Oczywiście jak najbardziej zgadzam się tutaj z Jose Ramondem, że dla większości osób, zwłaszcza tych, którzy nie mają elitarnej genetyki, takiej jak na przykład Derek czy Shaun Clarida, niestety przejście do kategorii Open z dwieście dwanaście byłoby zakończeniem kariery. To z kolei, jak zauważył Jose, byłoby potężnym ciosem dla federacji, ponieważ jak większość z Was prawdopodobnie wie, wykupienie karty na dany rok kosztuje, kosztuje około czterysta dolarów, zatem federacja każdego roku zarabia ogromne pieniądze na tym, że zwiększa się liczba osób zdobywających kartę i to jest główny powód tego, dlaczego w obecnych czasach zdecydowanie łatwiej zdobyć jest kartę niż było to w latach ówczesnych. Lee Priest ma jednak na ten temat zdecydowanie odmienne zdanie.
Ago that because we're seeing some of these two twelve guys, you know, get up there. Look, Hardy was at two twelve. He's won the Olympia. Derek.
Yeah.
We're seeing Shaun Clarida. If he does well in this, it's like, yeah, Bonac.
Bonac.
I say get rid of the two twelve class and use that money for open so you can get, distribute more money in the open. Get rid of two twelve. If you're a good enough bodybuilder, you should be able to stand with the best of the best. I had to back in the day.
Yeah.
Lee Labrada did, Franco Columbu did. A lot of other shorter guys had to, smaller guys.
Right.
So I say get rid of the two twelve class altogether, and that money could go to more, like I said, in the open classes and spread it out more. So just get rid of it.
Right.
Na pewno perspektywa zdecydowanie wyższych nagród finansowych dla zawodników Open jest obiecująca i zachęcająca, ale musimy pamiętać o tym, jak mocno zredukowałoby to możliwości startów dla zawodników nieco niższej klasy. Dodatkowo też zwiększenie zawodników kategorii Open spowodowałoby jeszcze większy przypływ zawodników startujących na mister Olympia, a jak wiadomo, w tym roku było już ich tak dużo, że te zawody ciągły się w zasadzie w nieskończoność, więc gdybyśmy mieli zawodników tylko jednej kategorii, prawdopodobnie te zawody trwałyby cały dzień i samą rzetelność sędziowania prawdopodobnie można by było poddać dyskusji. Wiadomo, każdy człowiek pracując przez x godzin po prostu się męczy, a męcząc się spada również jego efektywność pracy, zatem również efektywność oceny subiektywnej czy też obiektywnej, jeżeli chodzi o kwestię sylwetki danego zawodnika, więc wielu zawodników mogłoby przez to stracić pozycję, stracić punkty lub nawet stracić tytuł mister Olympia, co byłoby potężnie krzywdzące, ponieważ każdy z tych zawodników wypruwa sobie niemalże flaki każdego dnia po to, żeby tego jednego dnia stanąć na scenie i być ocenionym najlepiej, jak to tylko możliwe.
Sorry?
I agree with what he said as far as if you're good enough, go stand with those guys. And I did do that. That's why I, I can have an opinion. I competed in two open shows. I almost won one of them, the Phoenix Pro.
Yeah.
And I placed second to, uh, uh, Lucas Osladil. And um, I, I wouldn't have stuck in the open had I won that show.
Man, he was
I would have stuck with the two twelve because that, that's what I love to do.
Hmm.
That's what that was my ultimate goal, is to be the two twelve Olympia champ. As far as getting rid of it, it's just crazy. There's only a handful of guys that could, could compete. In the year that I did well in, in the Open, I also won the Arnold and was second in the Olympia. So I was one of those guys that was just a handful of guys that could have done well.
that was the P G version, what you shared of Lee Priest there. He had a, uh, he did an Instagram story where he was way more R-rated than that. Like, practically ragging on the division and everything. And um, he said no other sport has multiple um, divisions. The U F C is literally called Ultimate Fighting Championship. You would assume it's just one fighter wins the Ultimate Championship. No, it has twelve divisions. Motocross has two fifty C C, four fifty C C class, both as popular as each other. Heaps of sports have multiple divisions, and they often complement each other.
Uważam, że dostępność różnych kategorii w federacji, niezależnie od sportu, daje pewnego rodzaju różnorodność, a co za tym idzie, przyciąga znacznie wyższą liczbę oglądających, ponieważ nie każdy musi lubić ogromne sylwetki, takie jak to widzimy w kategorii Open. Niektórzy zawodnicy oglądają tylko i wyłącznie dwieście dwanaście ze względu chociażby na to, że sami są niscy i inspirują się zawodnikami właśnie tej kategorii. Kolejna sprawa jest taka, że jeżeli pozbywamy się kategorii dwieście dwanaście, no to dlaczego nie pozbyć się kategorii Classic Physique? Przecież moglibyśmy również kazać chłopakom z Classic Physique dobudować trochę masy mięśniowej i konkurować z kategorią Open. Jeżeli są wystarczająco dobrzy, jak to powiedział Lee Priest, no to powinni sobie poradzić również w tej kategorii. Idąc tą logiką, zaraz okazałoby się, że z wachlarza różnych możliwości nagle przechodzimy do tego, że mamy tylko kulturystykę kobiet i kulturystykę mężczyzn. Mówiąc szczerze, dla mnie nie byłoby to takie złe, ze względu na to, że ja jestem fanem kategorii Open, zawsze byłem i zawsze będę. Niemniej jednak dwieście dwanaście to zdecydowanie druga ulubiona, e, kategoria i jeżeli ktoś usunąłby tę kategorię, na pewno byłbym niepocieszony.
How many guys, look at Shaun, when he won his pro card, wasn't he like a hundred fifty pounds or something?
one forty-three.
Like, there you go, one forty-three. So you think there's so many, that, and that happens more often than not. You go outside of America and the smaller countries that, that are not very as good, you're getting dudes winning their pro card that don't are not very heavy, and they cannot afford nor the time, the money, or the, the work put in to put on a hundred pounds of weight. You know, so as a business standpoint, not only are we talking about guys renewing their pro cards, if that announcement came out, imagine the following year, how many would, would renew? There'd be a shit ton of retirements. Mm. Um, and then I, people winning their pro cards would win their pro card and go, no worries, I'm done. Um, see you later. That's it.
Osoby zdobywające kartę w kategorii półciężkiej lub ciężkiej, czyli w wadze osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt lub sto dwa kilogramy, przeliczając na kilogramy w Polskiej Federacji N P C, mające już na przykład swój bagaż doświadczeń i lata na karku, powiedzmy mających dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści pięć plus lat, prawdopodobnie nie mają na tyle czasu, nie mają na tyle zdrowia do tego, żeby startować w kategorii Open. I to jest też rzecz, którą warto zaadresować. Teraz bardzo dużo mówi się o zdrowiu w kulturystyce i o tym, co zrobić, aby zawodnicy mogli robić coś zdecydowanie zdrowiej. No bo oczywiście nie ma tutaj mowy o tym, żeby robić coś zdrowo, to kulturystyka. Także ekstremalne rzeczy wymagają ekstremalnych poświęceń i tego nie zmienimy.
Niemniej jednak, jeżeli ktoś musi nagle, mając trzydzieści pięć lat, dobudować dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści kilogramów masy mięśniowej, jest to ekstremalnie niebezpieczna rzecz do zrobienia, o ile w ogóle możliwa. Stąd też uważam, że kategoria dwieście dwanaście ma jak najbardziej swoje miejsce.
Yeah. And the, what Jose said too, he, he wouldn't have taken his pro card if there wasn't a two oh two or two twelve or whatever it was at the time. And I don't know if Shaun Clarida would have taken his pro card, or maybe he would have gone and done one show and gone, yeah, look how far off I am. He would have been last. And it's, he wouldn't, I don't think he would have seen a future.
He wouldn't have. He wouldn't have, 'cause he stated many times that he came up watching me and Flex and David Henry and Kevin English, and, and, um, that's what inspired him. There was,
That's what inspired me. That's definitely what inspired me. Those battles that you're talking about, not to interrupt you, Jose, those battles to me were some of the great. I used to love you, Eduardo, Flex. Like, there's, there's a whole history there. That was, to me, was like, I loved that bodybuilding, and Flex built his entire legacy off that. You know, Dragon's Lair, would a Dragon's Lair even exist if it wasn't there? So to get rid of, to, to completely abolish it, I just think is, is truly insane.
right.
Jak wspominałem już wcześniej, większość zawodników niskich, na przykład podawany tutaj Shaun Clarida, to osoby, które nabierają wiary w samych siebie, wiedząc, że jest coś, do czego mogą dążyć, czyli kategoria dwieście dwanaście i mistrzostwo mister Olympia właśnie w tej kategorii. W przypadku, w którym ktoś ma tę świadomość, że prawdopodobnie nigdy nie będzie mógł konkurować o ten tytuł, no jest to zniechęcające prawdopodobnie już z góry. Dlatego lepiej według mnie zostawić kategorię dwieście dwanaście i pozwolić wszystkim zawodnikom na to, aby pokazali się od najlepszej strony, mając do dyspozycji możliwości fizyczne, którymi zostali obdarowani przez naturę. Wyobraźcie sobie teraz, że nie wiemy, kim jest Derek Lunsford. Wyobraźmy sobie, że nie wiemy, kim jest Shaun Clarida. Wyobraźmy sobie, że nie wiemy, kim jest Flex Lewis. Wszystko dlatego, że ktoś kiedyś postanowił, że nie będzie kategorii dwieście dwanaście i te osoby po prostu w jakimś tam momencie swojego życia zwątpiły w siebie, zwątpiły w swoje możliwości i po prostu nie kontynuowały swojej kariery. Byłby to potworny cios dla tego sportu. Dlatego też uważam, że kategoria dwieście dwanaście powinna zostać w miejscu, w którym jest obecnie. Mało tego, uważam, że powinni dla niej podnieść wynagrodzenie, jeżeli chodzi o kwestię chociażby zawodów takich jak mister Olympia, a kategoria Open powinna zostać dla tych, którzy faktycznie wykazują elitarne zdolności i mają możliwość konkurowania z tymi chłopakami. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na temat usunięcia kategorii dwieście dwanaście i czy rzeczywiście pozostawienie Open jako jedynej kategorii kulturystyki jest dobrym pomysłem. Jeżeli ten materiał przypadł Ci do gustu lub po prostu pozwolił zabić Ci czas podczas na przykład porannego cardio, daj znać w komentarzu, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, a jeżeli istnieje taka możliwość, zaszeruj ten materiał dalej. Dzięki wielkie i widzimy się w następnym materiale.